Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem opowiedzieć trochę o garażu firmy Wader numer pięćdziesiąt czterysta. Mój syn dostał ten garaż bodajże na swoje urodziny, na nasze życzenie, bo już mieliśmy parę zabawek z Wadera, w tym i tor. I stwierdziliśmy, że tor warto rozbudować o kolejne elementy. Taki garaż wydawał się fajnym pomysłem. Do tej pory na zabawki Wadera nie mogłem ani ja, ani syn, ani nikt, kogo znam w żaden sposób narzekać, bo mimo że są to zabawki dosyć proste, są wykonane solidnie. Plastik jest gruby, nie śmierdzi. Można powiedzieć, że są to zabawki solidne i, i przez swoją prostotę niełatwe do popsucia. No, wracając jednak do tego garażu. Pierwszy zgrzyt pojawił się już tuż po zakupie. Tak naprawdę to nie ja go kupowałem, tylko oddelegowałem kogoś z rodziny, bodajże dziadka, aby dokupił kolejne, kolejne elementy do toru. Stary tor wyglądał o tak o. Jak widać, jest duży, szeroki, ma taki rodzaj zapięcia, takie dwa dynksy i to się sprawdza. To się sprawdza, łatwo go zapiąć, łatwo rozpiąć, jest stabilny, nie przewraca się nawet jak się ustawi mu dwa poziomy mostów. No, dziadek mojego syna, czyli mój teściu, stwierdził, że no, chyba wszystkie dostępne tory z Wadera będą działać w tym samym systemie, w tym samym systemie łączenia. Otóż okazuje się, że niekoniecznie. Już po zakupie wyszło na to, że z niezbyt wiadomego powodu w tym garażu tor wygląda zgoła inaczej. Ma inny rodzaj zaczepów, elementy są węższe. Tutaj może dla porównania. Jak widać, no, segmenty są totalnie różne, nijak do siebie nie pasują. Druga sprawa. O, proszę, rozsypało mi się. Druga sprawa to yy, sposób łączenia tego toru. Nie jestem w stanie połączyć yy, toru, trasy są w taki sposób, aby nie była napięta. Zresztą tutaj ułożyłem prosty przykład. Najprostsze kółko.
Jak widać, nawet ułożenie najprostszego kółka nie skutkuje prostym, płaskim torem, tylko torem, który jest naprężony, w którym występują jakieś napięcia. Nawet ułożenie trasy zgodnie z instrukcją, e, wzoru zaproponowanego w instrukcji także daje tor, który jest naprężony. O, jak rozepniemy, to widać, że te elementy są od siebie jakby trochę dłuższe, trochę, trochę za długie. Natomiast co do samego garażu, nie jest on taki zły. Syn bawi się nim całkiem chętnie, chociaż także nie jest zabawką idealną. Przede wszystkim yy, poprzez swoje naładowanie bajerami niektóre elementy stały się ciężko dostępne. Yy, no ale może od początku. Tutaj mamy windę, która działa całkiem przyzwoicie, dosyć luźno, nie wymaga zbytniej siły. Klapki się zamykają, trzymają się całkiem ładnie. Na górze jest rączka, która pozwala nam ten tor przenosić, ale jednocześnie stanowi ona pewną blokadę dla windy. Czyli jak ta rączka jest założona, to dziecku jest trochę ciężko wyciągnąć autko z windy, dlatego na szczęście można ją dosyć prosto zdemontować. Co tu jeszcze mamy? Mamy dystrybutory stacji benzynowej, które można wyczepić i wczepić z powrotem. Mamy warsztat podnoszony, opuszczany. Ten tutaj żółty zawajs, którym teraz poruszam, ma tendencję do wyskakiwania, kiedy yy, ruszy się nim niezbyt delikatnie. No, siedzi on dosyć luźno. Już kilka razy musiałem interweniować, kiedy tor się w cudzysłowie popsuł. Co tu jeszcze mamy z bajerków? Jest szlaban z miejscem na ludzika i teraz jest tutaj wykorzystany taki dosyć sprytny patent, w którym jak weźmiemy tą monetka, możemy ją tutaj wsadzić, wciskamy, szlaban się otwiera, moneta wypada dołem. No, mechanizm dosyć pomysłowy i, i nawet działa. Teraz, co jest tak naprawdę problemem tego garażu? Problemem jest ta oto myjnia samochodowa, która jest ułożona tak głęboko, że ciężko jest się do niej od którejkolwiek strony dostać.
Syn często każe mi ściągać całe te podjazdy na górne poziomy po to, abym mógł sobie bawić się myjnią. I to w zasadzie wszystko o tym garażu. Jest to zabawka dosyć fajna, o ile nie oczekujemy, że yy, głównym jej atutem będzie tor, albo że tor uda się połączyć z innym torem, bo to są dwa kompletnie różne systemy. Nie mam pojęcia, czemu wader zdecydował się na takie rozwiązanie. No ale widocznie mieli ku temu jakiś powód. Dziękuję pięknie. Nie zachęcam do oglądania innych filmów, bo ich nie ma i nie wiem, czy będą. I życzę miłego dnia.